To jest mój e, nowy odcinek na moim kanale. Dzisiaj e, jest nowa historyjka i w ogóle e, miał być wcześniej Sylwester, święta, ale nie wiem, gdzie teraz to jest. Wszystko mi się usunęło. Już mam e, na przykład dosyć tego, że mi się musiałam ciągle odinstalować Toca Boca i w ogóle na szczęście nie odbywałam nic, tylko teraz, jak mi się już udało, już mi się nie odinstalowu-, nie muszę odinstalowywać, więc co, nie przedłużając, dzisiaj jest nowa historyjka, już nie chcę się tym martwić. A dzisiaj jedziemy do dziadków. Nie przedłużając, zaczynamy. Mm, śniadanie zjadłam, nie chce mi się nic, mamo. A co byś chciała zrobić? A kiedy pojedziemy do babci i dziadka? Nie wiem, ale dzisiaj na pewno, tylko nie wiem o której. Muszę wtedy zadzwonić do babci. A możesz teraz? Oj, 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 ala, ala. Hm. Dobra, ja idę do pokoju. No idź. Okej, już jestem. Trzeba samemu zadzwonię do babci. I co? Gdzie jest tu telefon? O, tu jest, mamy telefon. Czemu ja tego smocka trzymam? Dobra, trzeba go odłożyć tutaj. Hmm. Babcia. Halo? Halo, babcia, cześć! O, cześć, wnusiu! Co tam u ciebie? Nic, bo my dzisiaj mamy przyjechać do ciebie, tak? Tak, tak, macie przyjechać. No bo o której mamy przyjechać? Nie wiem, może o szesnastej. Okej, dzięki, dobra, pa! Muszę iść. Dobra, no pa, pa. U, pozdrów tam mamę i tatę i o, i Hanię. Dobrze, babciu, pa. Pa. Czyli o szesnastej. Okej, trzeba iść. A może lepiej nie mówić mamy, bo się na mnie ze złości. Może lepiej nie. Albo jednak nie, dobra, może lepiej. Co to jest za bajzel? Muszę mu powiedzieć mamie, żeby to posprzątała. Dobra. Mamo, tak nie? A bo na tej windzie jest straszny burdel. Możesz to posprzątać, bo trochę źle się tym jeździ. Wiem, miałam się już właśnie do tego zbierać. Mhm. Dobra, co tu jest? Jakieś kartony. A właśnie, dobra. No trzeba chyba tutaj włożyć. Też tutaj są prezenty niektóre. Jak coś. Dobra, to też jest bardzo ważne. Oj. E, krzesło tu są potrzebne na pewno.
Oj, oj, oj. Są te krzesła. Jeju. Oj, oj, oj. To trzeba zanieść do kuchni. Dobra. A to ubranie... A, dobra. Wiem, o co chodzi. To powinno przyjść na dół, tylko podleję. O. Piękny kwiatek wyrósł. Piękny jest. Tutaj sobie przyniosę. Okej. Gdzie go tutaj dać? A tutaj niech sobie rośnie pięknie. A to trzeba pewnie schować tutaj do tej budki. Tutaj. No jak zwykle się nie mieści. Trudno, ale hmm, trzeba pomyśleć. Tu, dobra, niech tam stoi. Na razie i tak nikt nie przecież nie wchodzi. No to okej. Już. Jej! Dobra, to ja idę. A właśnie, ja będę zaraz dzwoniła do babci i... Mm, co się znowu stało? No bo ja dzwoniłam do babci. I co? Zapytałam się, o której mamy być. Babcia powiedziała o szesnastej. Jezus, dziecko przenajświętsze. A ktoś ci pozwolił? No nie. Matko, teraz nie będziesz miała tableta. Ale mamo! No przepraszam, nie będę już. I tak szlaban na tableta jest. No to po co ja przepraszałam? Dobra, idę, bo niedługo będziemy musieli jechać do babci. No dobrze, dobrze, ale nie masz więcej tak nie robić. No dobrze, dobrze. No to idź. No i co teraz? Ale jeszcze mam tabletę, to to szybko trzeba pograć. Dobra, szybko. Ciekawe, jaki prezent dostanę od babci. Ni, ni, ni.
O nie, ktoś idzie. O nie. Nie masz tableta tam. No. Ja go zabieram. No ale mamo. Zabieram. Ha. Gdzie teraz go schować? Ha, ha. Ona nie lubi bardzo zaglądać tutaj. Dobra, tele, tablet schowany. Która jest godzina? piętnasta dwadzieścia cztery. Niedługo będziesz musiała iść się szykować. A muszę iść się kąpać. Tak, musisz. No ale mamo, ja nie chcę. Ale to wtedy, jak będziesz brudna, to wtedy nie dostaniesz prezentu. No, no dobra. No ja idę. No pa. No i nie mam teraz tego tableta, jeszcze trzeba się myć. No nie, no nie wierzę. O Boże. A co ja mam ubrać w ogóle tam? Hmm. Trzeba coś... O, to ubiorę. Hmm. Wanna czy prysznic? Wanna, będę miała kolorową wodę. Jej. A to gdzie? Do kosza na pranie, na pewno. Ten kosz na pranie to powinien być tutaj. O. Nie do wanny. Oj. To tutaj. O. Idealnie. Wannę. Którą kulę wybrać? Wybiorę fioletową. <gasps> Ale super! Ale się po chwili... A nie. Jeszcze mam takie bąbel. Boże, mnie nie widać tutaj już. No i zmyło się fioletowe. No nie fair. Heh. Dobra. Trzeba coś... O. Chyba jest dobrze. Bardzo nie lubi się myć, ale to bardzo. Jeszcze się wycieraj. Dobra, jest dobrze. Się ubierać. Mm.
Dobra. Ciekawe, która godzina. Nie mam tableta, nie zobaczę. piętnasta dwadzieścia siedem. No to tyle czasu jeszcze. A co ja mam robić? No spać nie pójdę, bo jestem wykąpana i ubrana. Hmm. Może jakąś opaskę jeszcze ubiorę? To nie. No ładnie, ale... A to? <laughs> Taka czapeczka mała. Dobra, wybieram to. I chyba co mam porobić? Może pójdę na dół? Hmm. Tato, bo mi się nudzi. No nie wiem, co porobić. Tableta nie ma, bo mama mi go zabrała. No i dobrze zrobiła. No ale tato! Haha, nie ma tableta. Zaraz ty nie będziesz miała tableta. O nie, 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 nie. Dobra, ja... Ja się nazywam. Haha. Dobra, a co ja mam teraz porobić? Nie wiem. Hmm, idę zobaczyć coś. Hmm. Pobawisz się ze mną, Hania? Nie chce mi się. No Boże, pobaw się ze mną. Boże, dobra, chodź, coś ci pokażę. Coś ci dam, okej? Okej, chodź. Dobra, chodź. No idę. Tu jest gdzieś mój stary tablet. Ha, ha, ha. O, tu jest. Masz. Tylko nie mów rodzicom. Dobra, dzięki. A masz ten rysik? Boże, poczekaj. Hmm. Tak, mam. Masz. Dzięki. A ty co będziesz robiła? Nie wiem. Tutaj usiądź. Dobra. A ja może pogadam z kolegami, z koleżankami. To masz fajnie. O hej! Ni, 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 na. Cicho tam bądź. Kto to był? Moja młodsza siostra. Ty masz młodszą siostrę? No mam. I teraz gra na moim starym tablecie, bo rodzice jej, jej zabrali. No, no to słabo. Może trochę tak, może trochę nie. No ale wiesz, jeszcze niedługo będziemy iść do babci. No to chyba fajnie. No fajnie, jeszcze dostaniemy jakieś prezenty. Mhm.
Dobra, to ja z wami jeszcze chwilę pogadam. Weź ty idź do siebie do pokoju. Nie, bo mama, tato mają tam przecież sypialnię na tym i będą widzieli. Dobra, racja, to się tutaj. Ale chociaż bądź cicho. Dobra. Okej, możemy wracać do tego. No. Hm, coś tu trzeba wykombinować. Może coś porobimy. Hmm, hmm, hmm. Nic nie otwieraj. Dobra, ale nie powiedziała, że nic nie mogę brać. A co to jest za kalendarz? Czy ona się z kimś umówiła? Ha, ha, ha. Z kimś się umówiłaś? Nie. To czemu masz taki kalendarz? Bo po prostu taki mama mi kupiła? Aha, dobra. Czy ty będziesz miała kota? Tak, a ty chyba będziesz miała psa z rodzicami na spółkę? Nie chcę psa. Dobra, chyba pograłam, nie chcę już. Weź to tam połóż. Dobra, połóż tutaj. Okej, idę. Dobra, idź. Może poglądam telewizję. Dobra. Mogę tata poglądać telewizję? No, ci włączyć. Nie chcę tego. To poczekaj chwilę, bo trochę chyba się zacięło. O, to jest fajne. To możesz zostawić. Czy to są wiadomości? No tak, wiadomości. To nie. No to poczekamy chwilę, bo się trochę zacina. Co ta pogoda, to ja nie wiem. To? Tak, to! Dobra, zostaw to. Okej. Już mi się pomału nudzi tych bawienie. Hmm. Ciekawe, co tam u góry ona robi. Hania, co ty robisz tam pewnie? Hania, co ty robisz? No jeszcze gadam z kolegami. Tak długo? No chodź na chwilę na dobra, muszę na chwilę kończyć, okej? No dobra, nie wiem, czy się jeszcze odezwę, ale dobra, to pa. No chodź. Chodź do rodziców, coś... Dobra, o co chodzi, nie wiem. No chodź, no idę, Boże. Mamo? Tak? A która jest godzina? No już sprawdzam. siedemnasta trzy, no to jeszcze dużo czasu. siedemnasta trzy? Co? Jak to siedemnasta trzy? Matko jedyna, szykujcie się szybko, szybko, Boże, trzeba się w coś ubrać. Mamo, jestem już ubrana. No, ja nie wiem, zaraz zobaczę. Boże, co tu, jak to szybko to minęło, szybko. Dzieci, ruszać się.
Marek, co się... Marek, co się stało? Ubieraj się w co? Ale jest siedemnasta trzy chyba. No właśnie, siedemnasta trzy. O Boże, dobra, szybko ubieram się. Dobra. Weź ty się ubieraj tam do góry. No już idę. Boże.
Czekaj.
Kochany. Szybko w coś się mam ubrać. Ła! Dobra, teraz idziemy, no chodźcie. Szybko, bo jesteśmy tak spóźnieni już. Dobra. Pok, pok. O, chyba już są. Hej! O hej, sorki za spóźnienie, ale trochę nam się przedłużyło. Jest siedemnasta dwadzieścia dwa. O, no widzisz. Dobra, wchodźcie, wchodźcie. Co tam robicie? A no wiesz, siedzimy tak. Czekamy na was i w ogóle. Dobra. Masz jeszcze jedno krzesło? Jasne, już wam e, dajemy. Okay. No, no macie, dobra, siadaj, dobra, dzięki. Babcia, tak kochanie? A masz coś słodkiego? Mam, poczekaj. Jest. Mm, a co byś chciała? Daj czekolady, dwie. Dobrze. Proszę, i nie mówcie mamie. Dobrze, dzięki. Proszę. Co mamo im tam dałaś? A nic, tam jakieś tam ow- owoce w czekoladzie. Dobra, szybko. Zmatamy. Tutaj nie ma nigdzie usiąść. Dobra, szybko jemy tutaj. Dobra, ale puść mnie. O Boże. <gasps> Czekoladki. No, ale pyszne. No. Bardzo dobre one są. No, fajnie, że babcia nam dała. No. I co jeszcze robię? Poczekaj, położę. Hmm. Poczekaj chwilę. <gasps> Wiesz, co widziałam w sypialni babci i dziadka? Co takiego? Widziałam posłanie dla psa. Będziemy mieli chyba psa. O, fajnie. Dobra, ja już zjadłem, ja też. To poczekaj, chodźmy, wywal to najpierw do kosza, a później pójdziemy do babci jeszcze po czekoladę może. Czy jakiś tam słodyczy chyba czekolady nie będzie miała. Oj, co tu się...
Ej no. Chodź. Babciu, tak? Możemy znowu jeszcze coś? Jakieś takie kolorowe? Coś? Takie wiesz, żelki chyba kolorowe były, czy tam chrupki? Już wam daję. Proszę, dziewczynki, tylko znowu nie... Boże, jak mnie to wkurza. Tylko nie mówcie mamie, dobrze? Dobrze, idziemy. Okej. Widzisz, babcia jest bardzo fajna, że nam daje. No. Dobra, to co, jemy? No, ale patrz, jakie fajne. Mama tego nam nie pozwala. No właśnie, to jest takie trochę nie fair. No, chyba babcia nas ma. Chodźcie, dziewczynki, już idziemy. No chodźcie, chodźcie, tutaj do babci, stać koło babci. No chodź. I powiedzcie, jak tam w szkole? Babciu, ale ja do szkoły jeszcze nie chodzę, tylko do zerówki. No dobrze, dobrze. Jak tam w szkole i w zerówce? No, u mnie jest dobrze, tylko bardzo nie lubię tam chodzić. No, ja też, jakby to jest masakra. No co wy? No tak, jeszcze nie mam tableta i nie mogę nic zrobić. A powiedz, czemu nie masz tableta? No bo zadzwoniła do ciebie i mama. No mi zabrała, bo się na mnie wkurzyła. No to widzisz, myślałam, że ci mama pozwoliła, dlatego może odebrałam. Myślałam, że to twoja mama dzwoniła, nie ty. A no jakoś tak wyszło, babcia. Oj, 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 wy jesteście tak niegrzeczne. Babciu, wcale nie. A macie gdzieś tu plac? Mamy, ale jest zamknięty na zimę. O, no to szkoda. No. Dobra, dziewczynki, zaraz będziemy się zbierać. No ale mi się nie chce. Mi też nie. No, ale musimy się zbierać. Jutro macie szkołę. Spakowane jesteście? Nie. No widzicie.
No to zaraz będziemy się zbierać. Idźcie jeszcze tam się pobawcie czy coś tam i zaraz będziemy szli. Zaraz wam zawołam. No dobra, pa. Idziemy tam, dobrze, pa. No ale nie fajnie. No musimy iść jeszcze jutro do szkoły. No właśnie. Dobra. Dziewczyny, chodźcie. O, już musimy iść. Chodźcie, chodźcie, dobrze, idziemy. Dobrze, to pa, pa, no pa. Okej, chodźcie. No idziemy. Mi się nie chcemy iść. Musimy, chodźcie, jutro jest szkoła. No dobra. Okej, to już jest koniec tego odcinka. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, subskrypcję i czy byście chcieli więcej um, takich historii jak poza dom, na przykład u babci, czy tam jakieś nocowanie i w ogóle. Więc to tyle w dzisiejszym. Pa!